Patryk Kaczmarczyk, zwycięski po, po pokonaniu Daniego, Danu Tarchili, ale niezadowolony. Moim zdaniem chyba trochę jednak przesadziłeś w tym wywiadzie po walce.
To wiesz, to no na emocjach wszystko tam, ten wywiad po walce na emocjach. Cieszę się z tego, że wygrałem, ale wymagam od siebie dużo, dużo więcej. Kurczę, naprawdę z tymi sparingami, z tymi przygotowaniami, co zrobiłem, z tym jak świetnie się czułem, musiało pójść coś nie tak, nie? No to jest za pięknie było, nie? Wiesz, ta waga idealnie zrobiona, wszystko, no... Kurczę, naprawdę, no najgorzej, najgorszy, nie, nie, nie spodziewałem się tego w najgorszym scenariuszu, że tak źle będę się czuł w walce.
No właśnie, bo już na Twitterze ta wiadomość. Zatrucie pokarmowe przed walką i ty się mierzyłeś w klatce nie tylko z, z rywalem, ale chyba przede wszystkim z samym sobą.
O kurczę, powiem ci, że no już nie chcę, wiesz, szukać wymówek i wytłumaczyć się, bo to też jest takie głupie trochę. Danu to naprawdę bardzo mocny, twardy zawodnik, mega fajnie, wiesz, fa- fajnie pracował, fajnie się z nim walczyło tak naprawdę, ale chciałbym jednak zawalczyć z nim w takim, wiesz, idealnym dla, też dla siebie stanie, żeby czuć się dobrze, a jedna obcierka gdzieś po brzuchu, ja nawet trener na rozruchu gdzieś uderzył mnie w brzuch, a ja od razu i poszedłem, pobiegłem żygać i no dramat, muszę w ogóle zrobić badania kompleksowe na ten brzuch, bo to nie jest już pierwsza taka sytuacja, miałem tak już, wiesz, myślałem wcześniej, że to przez złe zbijanie wagi, bo wcześniej cieszyłem większej ilości kilogramów i myślałem, że to przez, przez to, ale teraz to wróciło, gdzie robiłem wagę naprawdę idealnie i powolutku, także no zdecydowanie jest tu miejsce do tego, żeby, żeby coś z tym zrobić. No nie tak sobie wyobrażałem ten występ, chciałem efektownie, fajnie zawalczyć, a, a z mojej strony to wyglądało tak, że szukałem panicznie obalenia i chciałem tylko przetrzymać, bo wiedziałem, że wiedziałem, że inaczej będzie bardzo ciężko wygrać tą walkę, bo no, nie czułem się sobą, czułem ciągłe, ciągłe takie zagrożenie, że jak trafi mi gdzieś po brzuchu, to, to ta walka może się skończyć.
No ale ja uważam w takim razie, ja się podpiszę pod słowami Tomka Brondera, który jak ciebie tam szyli w punkcie medycznym powiedział, ty się powinieneś cieszyć, że przepchnąłeś walkę z takim rywalem, będąc w takim stanie.
No tak, każdy mi to mówi, że trochę pierdzielę głupoty bez sensu i tak dalej. Może i tak jest, ale ja wymagam od siebie więcej i chcę wnosić wam napa- naprawdę lepszy performance do, do walki.
Patryk, no generalnie śpieszymy się powoli już, bo zaczęła się pierwsza runda main eventu, także nie będziemy przedłużać, ale e, no nie dasz na pewno re- rewanżu po to, żeby się pokazać w lepszej formie, no bo to nie o to chodzi, menadżer ci na to nie pozwoli, ale czy masz już kogoś w kolejce, no bo masz dwóch w kolejce, no ale na nich będziesz musiał pewnie trochę dłużej poczekać, kto następny dla Patryka Kaczmarczyka?
Dokładnie. Tak jest. Wiesz, stary, najpierw ja chcę sprawdzić to swoje zdrowie i wrócić na tej gali w listopadzie w Radomiu.
Chcę czuć się tak w walce jak na treningu, nie jakieś znowu kurde przygody, bo ciągle jest coś, nie? A chcę, żeby to było naprawdę sto procent siebie, a nie jakieś, wiesz, wa-, wa-, walka z bólem żołądka, z jakimś żyganiem i tak dalej. A co, no w Radomiu, wiesz co, gdybym to zrobił fajnie, efektownie, no to zrobić main event w Radomiu Kaczmarczyk-Rutkowski, no to to sprzedało jednym ruchem całą halę, nie? Bo, no kurde, cały Radom chciałby zobaczyć tą walkę, nie? Wiesz, to już nie chodzi, nie chodzi stary o, wiesz, to nie chodzi stary o rankingi, o nic innego, tylko to byłby, no kurde, to by było coś, coś wspaniałego.
O króla Radomia.
Ale nie wiem, czy po takim występie jest, wiesz, co mi wypada w ogóle, wiesz, coś takiego wy, wy, kurczę, wymagać od K S W, nie? Bo jakbym to wygrał szybko, efektownie, fajnie, tak jak planowałem, to, to by miało sens, nie? No ale tak czy inaczej, kurczę, wierzę w to, że w tym rankingu jakoś trochę do góry pójdę, bo mam cztery wygrane w kategorii sześćdziesiąt sześć kilo w K S W, a tyle ma tylko jeszcze, więcej ma tylko Robert Ruchała, Parnasse i Rutek. Nikt więcej.
Ale po, powiem tak, pobudziłeś wyobraźnię tą walką.
No właśnie, stary, i wiesz, jakby to, jakby to fajnie wyglądało, gdybym to wygrał dobrze, mądrze, fajnie, wiesz. A tu walka, wiesz, i z rywalem, i z tym, kurde, żołądkiem moim nieszczęsnym. Już z Michałem Sobiechem miałem prawie to ten sam stan, nie? Tylko tam jeszcze to... Tutaj było chyba gorzej nawet, bo naprawdę, jak ja łapałem chwyty, to ja nie, w ogóle nie myślałem o tym, żeby pracować, tylko takie w głowie, kurwa, niech to się skończy, przetrwaj do końca, żeby tylko wygrać. Wiedziałem, że przegrałem drugą rundę, ja byłem cały czas świadomy, nie? Spokój, świadomość, widziałem wszystko, ale nie mogłem na to zareagować, bo po prostu mój organizm, no, odmawiał posłuszeństwa.
Słuchaj, to życzymy ci zdrowia i kończymy, bo mama Roberta wchodzi tam na wyższe obroty, słychać.
Lecimy oglądać, tak. Lecimy, lecimy oglądać, tak jest. Trzymajcie się, zdrówka.
Gratulacje.